Siemaneczko widzowie, z tej strony Niko siedem siedem i witam was w kolejnym odcinku na najlepszej stronie, czyli G cztery Skin. Pamiętajcie o kodzie Niko siedem siedem, gdzie dostajecie pięć procent na doładowanie oraz skrzyneczkę Milspace, którą możecie sobie otworzyć całkowicie za darmo i na przykład może wam wypaść taki tek. Za darmo dostajecie trzydzieści sześć groszy aktualnie. Oraz macie dzienny bonus, który możecie sobie kręcić codziennie. Ja już zakręciłem, ale wy możecie na pewno. I co? No i lecimy no. Dzisiaj mamy dziewięć stówek, więc od razu nie przedłużając, polećmy sobie bitewki jakieś, robi ktoś fajną bitewkę. Dołączmy sobie na spokojnie za dwadzieścia cztery złote i zobaczymy, co to będzie. I pamiętajcie również, że w, w, poniżej w opisie macie link do Discorda, do którego możecie dołączyć, wysyłać swoje kody, że wpisujecie i będą giveawaye za niedługo i za niedługo będzie fajny live'ik z itemami, więc zapraszam serdecznie. No i co, pierwsza bitewka <laughs> na minus, ale nie przejmujmy się. Nie przejmujmy się, nie przejmujmy się. Niech się dodadzą skinki. Jesteśmy sześć złotych na minus. Ale dobra, no. Lećmy z kolejnymi bitwami. Za sześć dyszek kolega tworzy, więc bijmy. Może coś w końcu odda dzisiaj. Dawno nie oddawało, więc dzisiaj powinno być dobrze, ale no wiecie, jak to ze skrzynkami. Oczywiście grajcie z głową, bo ja jestem popierdolony i przegrywam dużo pieniędzy. Ale no co, no. Zobaczymy, jak to będzie. Cyrex na pewno droższy. No, jesteśmy na zero na razie. No i ładnie, ładnie. Na razie, na razie wygrywamy, ale to nic nie jest pewne. Bo ten Dragonfire skrzyneczka może oczywiście mu dać na dziesięciu procentach. Mam nadzieję, że nie da. No i nie dało, ale ma lepszy stan, ale to nic takiego. Kolejna jakaś skrzyneczka. Nic. No i na razie mi się wydaje, że jesteśmy w miarę porówno. Zobaczymy, co da. I kto tu wygrał. Uuu, jednak dużym, dużą przewagą wygrałem. No ale nadal jesteśmy na minus. Co mi się nie podoba. Druga bitwa wygrana, druga na minus mimo wszystko, więc no tak se bym powiedział. Dobra, dołączę do kolegów. Jedna skrzynka pięćdziesiąt procent. Fajnie jakby oddało. Ale no, zobaczymy.
No i koledze dało, więc dziękujemy. I w sumie taką bitwę możemy sobie stworzyć na pięćdziesiąt procent szans. Bo jak słyszałem od zajebistego streamera, znaczy streamera, no streamera, youtubera, Kebabczy, do którego serdecznie zapraszam, robił już opening tych skrzynek i powiem wam, że były duże szanse, żeby wygrywać. No zróbmy za dwie stówki, żeby był fajny proficik, więc lećmy, lećmy, zobaczymy. No. Skrzynia bitwa za dwieście złotych. No i mam nadzieję, że odda, no. Bo kurde, tak trochę, no już trochę się na przejebaliśmy. I nie jest za ciekawy, no. Jeden odcinek tylko oddał na plus i pierwszy, oczywiście oni dostają. Nie podoba mi się, ale w Factory New jakby wyleciał u mnie, choć kurwa drugi raz u nich wyleciał. Musi coś teraz dać jeszcze raz. No i niestety bot Crusher jebany w dupę wygrywa. No, jest niefajny stan, niefajny stan. Eee, sprzedaj, jaki mamy budżet? sześćset czterdzieści złotych, no. Niedobrze się robi z budżetem, ale... Ale no co no. Jak dzisiaj przegramy, jutro się na pewno odkujemy. Szukam cały czas bitwy, na którą mogę dołączyć. Dobra, jedna skrzyneczka Dream. Bardzo fajna skrzynka, polecam. Ale pewnie na bitwie mi nadal nie odda, choć wierzmy w to. No i dało, no ale jesteśmy, no, o dziwo na profit. Mój skin jeden sam wygrał bitwę. Staram się to ogarnąć oczywiście, ale <clears throat> czasami jest ciężko. Starałem się coś ogarnąć w O B S-ie, ale no jest lepiej, ale no za niedługo mikrofon idę kupić, jakiś lepszy, więc ogarniemy to. I czasami też mogą być przestery przez to, że palę. Ale no dobra, nie przedłużajmy, lecimy ze skrzynkami. Pierwsza skrzynka dla mnie. Ładnie, no ale to jeszcze dużo skrzynek, więc wszystko może się stać. No i siedem, no nie, osiemnaście Mecha Industries, co? Tak tani? Factory New? Okej. Tutaj równo. Nadal jesteśmy na proficie, więc jest git. Ale no musi coś, musi coś jeszcze dać, no. Jed-, jednego skina musi dać jeszcze, żeby był już pewny profit. No i ostatnia skrzynka, no. Wygramy, no ale to nie wiem, czy to będzie profit.
No i kurde, wygraliśmy, wygraliśmy. I powiem wam, proficik ładny, ładny, no. Nie powiem. Dobrze poszło, tylko niech mnie ekwipunek czyta, żeby zobaczyć, ile budżetu jeszcze mamy na dzisiejszy odcinek. E, no widzowie, prawie jesteśmy na, na równym budżecie. Dzisiaj, dzisiaj ładnie oddają te bitwy, więc lećmy dalej. A, czterdzieści osiem złotych, dobra, wbijemy do kolegi. No i zobaczymy, no. Ładnie dzisiaj oddaję, no jesteśmy trochę na minus, ale nie przejmujmy się tym. Oglądajmy, oglądajmy i zobaczymy. piętnaście skrzynek dużo, trochę odcinek się przedłuży, ale dobra, no. Dla kolegi, no tu chyba widać jakieś tanie skrzynki, ale dużo. Dla zioma. Czerwony jest droższy, droższy o trochę. No ale nadal jest, nadal przegrywamy, nadal przegrywamy chyba z ziomem. dwa osiemdziesiąt. O, jeszcze jakieś inne skrzynki widzę. Dla... Oj, oj, tutaj już tracimy, tracimy trochę. Ale no nie poddajmy się. dwanaście złotych, kurde, to jest tych P P Bizonów dropi, dropi koledze. No i znowu, znowu, znowu wygrywa, znowu wygrywa cenowo. No znowu pewnie dla niego. Nie, teraz siedem złotych. No ja tutaj na P P Bizonach się nie znam, to, więc tak po prostu określam ten, no mój, no mój, w lepszym stanie o wiele. Teraz dla mnie ładnie odkuwamy, odkuwamy się, mamy jeszcze szansę. No teraz słabo, siedem złotych tamten dropnął. Ale jeszcze jest szansa go... Kurwa, znowu siedem złotych. Nieładnie, nie fajnie się robi. Moje? Nie, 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 kolegi. Kurwa, no równa, równa, równa szansa, no bo musiało coś dać, ale no... Niestety chyba przegraliśmy to. O, oj, tutaj mało zabrakło kolegom, ale dobra, dobra, nieźle. Jesteśmy na proficiku, dobra, siedemdziesiąt złotych, bandura jest niestety, nie lubię tej skrzynki. Oczywiście pozdrawiam bandurkę, jakby to oglądał, mimo że wątpię w to. No ale no nie oddaję, nie oddaję jego skrzynka. No tutaj dla kolegi Popular, skrzyneczka teraz. I dla mnie czterdzieści siedem złotych kartel, ładnie. No i teraz tylko bandura nie może zepsuć. I chyba... Kurwa, wygra, wygrał dwa złote przewagi. No dobra, dobra, dobra. Ostatnia skrzynka. Polećmy ostatnią skrzynkę, jakąś, w sensie skrzynkę, bitwę.
Nie lubię procentówek, ale dobra, no polećmy ostatnią. Dzisiaj, widzowie, przynajmniej przejebaliśmy wszystkiego. Jesteśmy trochę w dupę, ale no zostawmy to, nie, nie, nie szalejmy, tak? Dobra, ładnie oddało, widzowie, ładnie oddało, czterdzieści cztery złote. Ale no jeszcze dużo skrzynek, więc kurde, jeszcze no jest... Jeszcze jest dużo, żeby przegrać, nie? Ale no dobra, dobra. Bądźmy dobrej nadziei. Ale ten bot Arnold dostaje lepsze, lepsze, lepsze te... Lepsze skiny, w sensie, no. Każdy wie, o co chodzi. Dobra, drugi jest! Bardzo ładnie. Kurwa, żeby nic im nie dało i wygramy to. Dobra, dobra, ostatnia. Daj jakiś Factory New jeszcze. I dobra, wygraliśmy to, widzowie. I to z ładnym proficikiem chyba. A jak? sto dziewięć złotych z pięćdziesięciu. Dzisiaj, kurde, powiem wam, mimo że jesteśmy na minus, niech się itemy wczytają. Mimo że jesteśmy na minus ze sto cztery, ze sto trzydzieści złotych, to i tak ładny odcinek, powiem wam, bo nie przegraliśmy wszystkiego, trochę straciliśmy, ale na kolejny będzie więcej, więcej siano. No, chciałem otworzyć jeszcze ten skrzyneczkę i też wam przypominam o evencie, który jeszcze trwa przez czterdzieści cztery dni, gdzie za otwieranie skrzynek zdobywacie punkty z nich i później za te punkty możecie sobie na przykład odebrać zdrapki albo użyć generatora i wylosować skina, no albo jak chcecie, no to zbierajcie punkty i możecie na przykład zdobyć takie fajne nagrody za punkty, nie? Więc polecam bardzo serdecznie. No i dobra, no na dzisiaj to będzie tyle. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Oczywiście jak się spodobał, zostawcie tego lajka, suba, dzwoneczka i wbijcie z kodem niko siedem siedem na stronkę G cztery Skins. Bardzo mi to pomoże. I również jak zobaczą, że was będzie więcej, będę mógł dla was w końcu robić fajne giveaway, które na pewno wam się spodobają. Darmowe skiny, wystarczy być, być z kodem niko siedem siedem i wbić na Discorda, nie? Więc trzymajcie się, cześć.